Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbiorami ryżu długoziarnistego. Jak widzicie, mam już przygotowane takie oto zestawy, czyli tam po lewej stronie kombajn marki John Deere. No i tutaj mamy Case'a Magnum z wozem przeładunkowym, który sobie zakupiłem niedawno na wyprzedaży. No i oczywiście mamy ciężarówkę oraz naczepę, na którą będziemy sypać ten ryż. Tutaj w sumie taki fajny czerwony zestaw bardziej, natomiast tutaj mamy tego John Deere'a. Niby bardziej by tutaj pasował ten Case A F jedenaście, którego niedawno zakupiłem, ale w sumie nim robiliśmy żniwa niedawno, więc stwierdziłem, że do tego ryżu weźmiemy John Deere'a. A też w sumie tak będziemy pracować ze żniwiarką, którą sobie niedawno zakupiłem, bo wcześniej miałem tą mniejszą. Natomiast poza odcinkiem w sumie już jak-, już jakiś czas temu zakupiłem sobie tą większą żniwiarkę, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No bo wcześniej miałem tą, która ma dziesięć przecinek siedem metra, natomiast y, stwierdziłem, że ją wymienię na tą dużą, która ma piętnaście metrów, no bo dzięki temu będę mógł też robić żniwa na przykład na dwa kombajny, no bo ten Case również ma żniwiarkę, która ma piętnaście przecinek dwa metra. No ale tutaj ten ryż zbierzemy sobie jednym kombajnem, no bo na spokojnie tutaj jeden kombajn wystarczy, może wyświetlimy sobie linię przejazdu. No i rozpoczynamy żniwa. Ok, tu sobie to aktywujemy. A tutaj oczywiście taki omijak zostaje. Czasami właśnie na tych polach ryżowych tak dziwnie zostają takie omijaki na brzegu pola. No ale to będzie można później poprawić. No i teraz dzięki temu, że jest większa żniwiarka, no to oczywiście te żniwa idą znacznie szybciej. A też bardzo ładnie ten kombajn wygląda z taką dużą żniwiarką. No i tak jak mówiłem, plus jest taki, że będę mógł sobie zrobić żniwa na dwa kombajny razem z tym case'em, bo teraz mają one takie same żniwiarki. Więc może na przykład w przyszłości na jednym z kolejnych odcinków skosimy sobie soję na tym polu tutaj na dwa kombajny. W jednym zatrudnię pracownika, natomiast w drugim będę ja kosił. Możliwe, że nawet to jest plan na kolejny odcinek albo na jeden z kolejnych, no bo tu już we wrześniu chyba będzie wszystko. Przeskoczymy sobie później do października, no i w październiku będzie ta soja do zebrania, będą jeszcze słoneczniki, yy, będą też buraki cukrowe, więc jeszcze zobaczymy, co najpierw zbierzemy. Może najpierw zbierzemy sobie buraki cukrowe, no a później sobie skosimy soję na dwa kombajny. To na przykład do tego John Deere'a y, zatrudnię pracownika, natomiast ja będę kosił tym case'em. No a później pewnie przeskoczymy do listopada, no i w listopadzie będzie oczywiście ta bawełna do zebrania. No i może zrobimy sobie prasowanie siana, bo też będę musiał zrobić sianokosy, to będzie można zrobić na przykład prasowanie i zwożenie siana, bo pewnie poza odcinkiem skoszę trawę, przecząsnę i już przygotuję sobie pokosy gotowe do sprasowania. A na odcinku wezmę sobie, pojadę z prasą kostkującą. No i ewentualnie jeszcze przygotuję przyczepę do zbierania tych kostek. No to widzę, że później będę musiał pozbierać te omijaki, które na brzegu zostały.
Ale ten kombajn się ubrudził, trzeba będzie go później po żniwach umyć już po tych zbiorach soi. W sumie jeszcze będą słoneczniki do zebrania, ale to już słoneczniki pewnie zbiorę poza odcinkiem, bo i tak będę je kosił tym John Deere'em, no bo do niego mam żniwiarkę do kukurydzy i słoneczników. Do Case'a stwierdziłem, że nie będę kupował, no bo w sumie ta żniwiarka do John Deere'a jest większa, bo ona ma dwanaście metrów, ta do Case'a ma chyba dziesięć. A też ta do, do John Deere'a jest składana, do Case'a nie wiem, czy ona jest składana, czy nie. A i tak w sumie ja tych słoneczników i y, kukurydzy aż tak dużo nie sieję. Więc tutaj do tego John Deere'a wystarczy. To wtedy bym sobie to zebrał poza odcinkiem. No a później już pewnie przeskoczymy do wiosny. No i na wiosnę zrobimy może jakiś siew y, za pomocą siewnika punktowego. No i może na przykład rozlewanie gnojówki albo rozrzucanie obornika byśmy zrobili. To jeszcze tam zobaczymy, jak to będzie wyglądało z tymi polami. Tu już niektóre są nawiezione. No, tu już jest nawiezione, więc w sumie nie wiem, może tutaj byśmy coś rozrzucili, albo tutaj na przykład byśmy rozlali jakąś gnojówkę. A, jeszcze tutaj coś trzeba będzie wymyślić do zasiania. No jeszcze wszystkiego nie rozplanowałem. W poprzednim filmie trochę tam mówiłem, co bym chciał zasiać. Tutaj mówiłem, że zasieję bawełnę na tym polu, żeby zrobić trochę większy zapas do przędzalni. No widzę, że zaraz już będzie pełny zbiornik, tutaj bardzo szybko się to zapełniło. No ale to dobrze, no bo będę miał duży zapas ryżu do, do młyna, żeby przetworzyć go na mąkę. <clears throat> Okej, tu mamy ciężarówkę, to sobie już przeskoczymy do y, ciągnika. No i w sumie pierwszy raz w tej serii, właściwie nawet w tym farmingu, wykorzystuję wóz przeładunkowy. Nawet w poprzednim filmie wspominałem o tym, że jakoś za bardzo w farmingach z tego nie korzystałem. W sumie wozy przeładunkowe chyba już nawet od farminga dwa tysiące trzynaście są dostępne, bo właśnie w trzynastym chyba pierwszy raz się pojawił w D L C. Ale jakoś za bardzo z tego nie korzystałem, tam może parę razy skorzystałem z takiego wozu przeładunkowego, ale zazwyczaj wysypywałem zboże bezpośrednio na przyczepę lub naczepę. A w sumie to nawet się to przyda, no bo ta ciężarówka jest dosyć niska, więc yy, no mogłoby się gdzieś tu ewentualnie przyblokować, jakbym chciał wyjechać, tym bardziej, że jak widzicie, no tutaj troszkę jest taki podniesiony taki teren. No bo jest to zrobione oczywiście po to, żeby woda się nie wylewała. A, tutaj jest tak dość blisko ta rura, ale jakoś się tutaj zmieszczę. O, podjedźmy sobie może w ten sposób, żeby to ładniej wyglądało. Na szczęście tutaj da radę wysypać, mimo że jest taka większa żniwiarka. No i też będzie to bardziej realistycznie wyglądało. Też w internecie widziałem filmy, jak robili jakieś większe żniwa, to właśnie takie ciągniki jeździły z wozami przeładunkowymi i później to wysypywali na naczepy. A i tak ja ten wóz chyba kupiłem za około piętnaście tysięcy, może dwadzieścia, nie pamiętam, ale bardzo tani był. Więc stwierdziłem, że można z tego skorzystać.
No a później sobie podjedziemy na naczepę i to przesypiemy. W sumie jeden zbiornik i mamy prawie pięćdziesiąt procent, więc akurat wysypiemy dwa zbiorniki i będzie można to przeładować. W przyszłości pewnie zakupię sobie to pole naprzeciwko i zrobię drugie pole ryżowe. Wtedy będę mógł siać ryż długoziarnisty co roku. Znaczy teoretycznie tutaj też mógłbym zasiać w kolejnym sezonie ryż długoziarnisty, ale wolę tutaj siać na zmianę. Jakoś tak nie lubię siać y, ciągle tej samej uprawy na jednym polu, raczej y, staram się tutaj na zmianę siać. Raz jedną uprawę, raz jakąś inną. No akurat tak jak wspominałem, w kolejnym sezonie będę chciał tutaj zasiać, zasiać bawełnę, tym bardziej, że tutaj przędzalnia jest niedaleko. <clears throat> Tutaj myślałem, żeby na ósemce po zbiorach jęczmienia zasiać buraki czerwone. Tutaj może byśmy zasiali, nie wiem, może jakieś sorgo na przykład. Tutaj może buraki cukrowe zasiejemy na tym polu. Tutaj będzie fasolka na tych dwóch małych polach. Tutaj będzie owies. Tu może też sorgo sobie zasieję po sianokosach, jak zrobię sianokosy. Chociaż nie, bo ja tu sianokosy zrobię w listopadzie, więc będzie można tutaj na wiosnę albo jeszcze raz zrobić sianokosy. Na przykład w kwietniu, no i później tam po tych sianokosach wjadę siewnikiem punktowym i zasieję sorgo. To na przykład będą dwa pola. Dwójka oraz dziewięćdziesiątka. No i akurat będzie rozplanowane, no bo tutaj bawełna będzie. A jeszcze tutaj coś trzeba będzie wymyślić. Może jakąś kukurydzę bym tutaj zasiał. No bo tu będą słoneczniki, więc tu będzie można ewentualnie kukurydzę zas- zasiać na ziarno. Bo na kiszonkę chyba nie, po... chociaż nie, w sumie. Możliwe, że teraz opróżnię mój silos na kiszonkę przez zimę, to chyba jednak na polu numer dwa zasieję kukurydzę na kiszonkę, natomiast tutaj zasieję sobie sorgo na osiemdziesiątce czwórce. No bo w tym moim silosie jeszcze trochę tej kiszonki zostało, ale pewnie przez zimę i przez wiosnę się to zużyje. Jeszcze tam też mam trochę bel w magazynie. I akurat jak się opróżni silos, to będzie można zrobić akcję z kukurydzą na kiszonkę. W sumie jak już tu jesteśmy, to od razu skosimy sobie ten ryż, który tutaj na brzegu rośnie. Na szczęście teraz pamiętałem, żeby co miesiąc go nawadniać, bo dwa sezony temu raz zapomniałem go nawodnić, no i troszkę uschło tego ryżu. Na szczęście teraz już o tym pamiętałem.
No więc pewnie w kolejnym filmie zrobimy sobie wykopki buraków cukrowych, później zrobimy też żniwa na dwa kombajny. No i w listopadzie jeszcze ta bawełna i prasowanie siana. No a na wiosnę będzie można zrobić jakąś akcję, na przykład gnojówkę, żeby rozlać gnojówkę na jakimś polu. No i jakiś siew, to jeszcze zobaczymy, gdzie będziemy siać. Może wybiorę jakieś pole, gdzie rzadko pracuję. Może na przykład tu osiemdziesiątkę czwórkę sobie weźmiemy, czy coś. No ale to się jeszcze będę zastanawiał nad tym. O, tu sobie przy okazji jeszcze skosimy ten ryż, który tutaj jest na tym brzegu pola. A myślę, że chyba już możemy wyłączyć tę linię, później sobie zrobię jeszcze jakieś ujęcie do miniaturki. No i za chwilę chyba znowu trzeba będzie rozładować kombajn. Więc troszkę tego ryżu będzie, to akurat zawiozę go do młyna. Też chyba w młynie przestawię mąkę tą zwykłą na sprzedaż, no bo już w piekarni jest osiemdziesiąt pięć procent z tego, co sprawdzałem w poprzednim filmie. No jak widzicie, tutaj jeszcze jest jęczmień, pszenica oraz sorgo do przetworzenia, no a w piekarni jest prawie sto tysięcy litrów. Więc wezmę sobie to, chyba przestawię na sprzedaż, to się ta mąka sprzeda. Bo jeszcze dodatkowo do piekarni pójdzie mąka ryżowa, jak już młyn zacznie przetwarzać ten ryż długoziarnisty. Później jak już będę miał kolejne pole ryżowe, no to pewnie część ryżu będę zawoził do młyna, a część do olejarni, bo można z ryżu wytworzyć mąkę tą ryżową, no i oczywiście olej można zrobić w olejarni. Jeszcze też w fabryce żywności konserwowej można zrobić na przykład sajgonki, można zrobić też pakowany ryż. No ale raczej nie wiem, czy tą fabrykę będę tutaj kupował, raczej chyba nie. Na mapie azjatyckiej zakupiłem sobie tą fabrykę. Zobaczymy, może też na zielonce sobie kupimy. No a tu raczej skupię się na innych fabrykach. Mamy ten młyn, mamy tą piekarnię, mamy też tartak oraz bednarza. Jeszcze tą olejarnię będę chciał w zimie zakupić, no bo w silosach mamy dość duży zapas rzepaku. Jeszcze tutaj słoneczniki będą, więc będziemy mogli produkować olej rzepakowy oraz słonecznikowy. Ok, tu sobie to wysypiemy i pojedziemy od razu rozładować to do, do naczepy. Akurat pewnie gdzieś będzie w okolicach dziewięćdziesiąt procent.
No, też bardzo ładnie ten ciągnik pasuje do tego wozu. W sumie on był dostępny w kilku kolorach, ale stwierdziłem, że czerwony będzie najlepiej pasował. Akurat do tego Case'a Magnum, czy na przykład jakbym chciał kosić tym kombajnem marki Case, to też będzie to fajnie wyglądało. Ok, mamy dziewięćdziesiąt trzy procent, to sobie wycofamy. O, troszkę mi podskoczył na tym wale, bo to jest taki nasyp zrobiony z ziemi, żeby oczywiście ta woda się nie wylewała. No ale już tu sobie wycofamy nad ciężarówkę i to rozładujemy. O, no i tu elegancko możemy przesypać. Też w sumie ten wóz przeładunkowy fajnie pasuje do tej naczepy. Niby to jest bardziej europejska naczepa, ale ją wybrałem dlatego, że na niej możemy na przykład przewozić buraki cukrowe, czy jakieś inne rzeczy, na przykład fasolkę. Bo była też taka naczepa bardziej w stylu amerykańskim, tylko na niej niestety nie można było przewozić buraków cukrowych. A w sumie ta naczepa fajnie pasuje kolorystycznie do ciężarówki, bo też sobie wybrałem taki czerwony kolor. No, tu mamy prawie połowę naczepy. Więc ewentualnie jak jeszcze zostanie trochę dodatkowego ryżu na polu, no to będzie można go zwieźć tym wozem przeładunkowym. Tylko w sumie z tego wozu nie wysypię do młyna, bo tam jest taki wjazd, że się nie zmieści, ale to wtedy sobie przesypię do naczepy i naczepą to wysypię do młyna. A patrząc na to, że w sumie tutaj kawałek skosiłem, no to może być nawet więcej. Ewentualnie wyślę pracownika z tą naczepą, to on akurat sobie dojedzie, a ja w tym czasie będę sypał na ten wóz przeładunkowy i później jak pracownik wróci, no to oczywiście no będę dalej sypał na naczepę. No, w przyszłości może też pomyślimy o biogazowni, jak już tutaj kupię sobie ten kombajn do bawełny i jeszcze jakieś tam inne rzeczy, tą olejarnię, to może zaczniemy zbierać na biogazownię, chociaż ciekawe ile ona kosztuje. Ale nie wiem, czy nie w okolicach dwóch milionów z tego co kiedyś sprawdzałem, zaraz zresztą zobaczymy. Jest tu biogazownia, odwiedźmy sobie. No, prawie dwa miliony, więc no troszkę pieniędzy będzie potrzebne. No ale też będę mógł na tym bardzo dużo zarabiać. Jak będę tam robił jakąś kiszonkę, czy na przykład nadwyżkę obornika, czy gnojówki mógłbym tam zawieźć. Ale okej, zrobię sobie jakieś ujęcie do miniaturki, może coś takiego.
No, jeszcze trochę widzę, że jest do skoszenia trochę tych przejazdów. Ale z taką żniwiarką, z takim kombajnem to bardzo szybko idzie. No już fajnie, że mam takie już bardzo rozbudowane gospodarstwo z dużymi maszynami, te siewniki też są bardzo wydajne. No, w poprzednim odcinku zasialiśmy całe pole na, na, podczas nagrywania. Mam też dość duży siewnik punktowy, więc teraz możemy rozwijać gospodarstwo pod kątem nowych pól. Czy ewentualnie może pomyślimy na przykład nad jakąś uprawą szpinaku, czy może coś innego jeszcze. No teraz już podejrzewam, że będziemy kupować nowe pola też, że zacznę zbierać pieniądze na tą biogazownię, żeby tam się pobawić w jakąś akcję z kiszonką. A tu w sumie mamy kilka fajnych pól, nawet niekoniecznie muszę na takim dużym polu siać kukurydzę, ale można jakieś na przykład pole pięćdziesiąt kupić. Może na przykład któreś z tych pól tutaj, czy nawet z dwudziestki piątki nie jest w sumie jakoś daleko. To też można stamtąd przywozić kukurydzę. <clears throat> Właściwie sieczkę z kukurydzy. No albo na przykład można przywieźć nadwyżkę gnojówki albo obornika. To też w sumie byłby fajny pomysł na odcinek, żeby wypożyczyć jakąś cysternę do transportu gnojówki, no i przewieźć tą gnojówkę z gospodarstwa tutaj do biogazowni. No ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.